Hejcie, witam Was po raz drugi na kanale Świat oczami chomika Frania. Dzisiaj sobie odpowiemy na pytanie, co powinna zawierać klatka chomika. Otóż w klatce chomika powinno się znajdować poidełko lub miseczka na wodę, miska z jedzeniem, kołowrotek, domek jako schronienie, piaskownica oraz gałązki drzew owocowych. I pierwsze, od czego sobie zaczniemy, to będzie kołowrotek. Kołowrotek jest podstawową, często pierwszą i z reguły ulubioną zabawką chomika. Spędza w nim przeważnie bardzo dużo czasu i może na nim przebiec nawet osiem kilometrów dziennie. Dlatego powinien być on bezpieczny i odpowiedni dla gatunku chomika. Chomik syryjski jako największy z udomowionych gatunków chomika potrzebuje kołowrotka o średnicy najlepiej około dwudziestu ośmiu centymetrów, a z kolei chomik dżungarski, Campbella, chiński czy Roboskiego nie potrzebują tak dużego kołowrotka ze względu na swoje niewielkie rozmiary. Ale im większy kołowrotek, też im większy, tym lepszy i y, wygodniejszy. Dla, do klatki oczywiście najlepszy kołowrotek to taki, który możemy no, przymocować do prętów klatki lub akwarium. No ale jeżeli już mamy akwarium, to raczej przyda się kołowrotek stojący, a takie przeważnie są metalowe lub drewniane. Kołowrotek nie może zastąpić natomiast chomikowi codziennego wybiegu, ale powinien się znajdować w każdej klatce lub akwarium czy terrarium. Bieganie w kołowrotku nie jest naturalną czynnością chomika, ponieważ biega on w nim tylko po linii prostej, ciągle w jednym kierunku. Natomiast na wolności często zmienia trasę, skręca, chowa się przed różnymi drapieżnikami, no i tego tam tym podobne rzeczy. Chomiki są zwierzętami o wyjątkowo dużym zapotrzebowaniu na ruch. W swoim naturalnym, pustynnym środowisku chomiki muszą przemieszczać się od kilku metrów do kilkunastu kilometrów dziennie w poszukiwaniu pożywienia i uciekaniu przed drapieżnikami. Odbywają one głównie krótkie, ale bardzo szybkie biegi. Ko- kołowrotek natomiast jest taką namiastką tych biegów, które czasem dziki chomik musi pokonać w naturalnym środowisku.
No, ten. Musimy pamiętać przy kupowaniu i montowaniu kołowrotka to, żeby był stabilny. Kołowrotek powinien obracać się gładko, w miarę możliwości cicho i bez problemów. Podczas obracania nie może się telepać też na wszystkie strony i skrzypieć ani stukać, bo to najczęściej świadczy o słabej jakości wykonania kołowrotka. I jeszcze przypomnę, że właściwe wymiary średnicy kołowrotka dla chomików syryjskich jest to dwadzieścia osiem centymetrów, a dla chomików dżungarskich i tych takich karłowatych to takie dwadzieścia centymetrów. Nie mniej. Więcej może być, ale na pewno nie mniej. A jeśli chodzi już o tą samą klatkę, w której chomik będzie mieszkał, musi być przede wszystkim duża, długa, taka w postawie i wysoka na tyle, by zmieścił się odpowiedniej średnicy kołowrotek i mebelki, tam zabawki, które chomik powinien mieć w klatce. Ale pamiętajmy, by nie była też zbyt, zbyt bardzo wysoka, bo jak chomik zacznie się spinać po prętach, by jakby spadł, to aby nie zrobił sobie krzywdy. A minimalne polskie wymiary klatki dla chomików to dla tych mniejszych karłowatych typu robowski, dżungarski, Campbella, chiński to no takie sześćdziesiąt na czterdzieści centymetrów. A dla chomików większych typu no syryjskie jest to osiemdziesiąt na czterdzieści centymetrów, lecz dla obydwu, dla tych wszystkich gatunków ogólnie są polecane dużo większe klatki typu sto na osiemdziesiąt centymetrów, no tam około te, czegoś takiego. A jeśli chodzi o miskę z pokarmem, z której będzie jadł chomik, to najlepiej by było, aby miska była ciężka i stabilna, bo chomiki z uwielbianiem po prostu kochają, przepraszam, że tak przerwałam, ale zabrakło mi słów. Uwielbiają po prostu przewracać elementy klatki. Ja nie wiem, zasypywać w trocinach lub tego typu tam. I pamiętać trzeba, by była sporej średnicy, bo te zwierzaki wchodzą całe do miski i dopiero jedzą. A jeśli chodzi o poidełko lub miseczkę, to woda powinna być codziennie wymieniana. Do picia dawaj chomikowi przegotowaną i ostudzoną wodę lub taką z filtra albo właśnie z butelki takiej źródlanej. Woda mineralna, ale woda mineralna nie jest dobrym rozwiązaniem. Minerały niszczą chomicze nerki i lepszym rozwiązaniem od poidełka jest ciężka miska o małej średnicy. Chomik będzie pił z, z niej w naturalnej pozycji, w jakiej pije w środowisku swoim tam naturalnie na pustyni, a dodatkowo łatwiej ją dokładnie wyczyścić niż poidełko.
I nie zapominając o tym, że w każdej klatce chomika powinien znajdować się domek, bo będzie mu służył za kryjówkę i spiżarnię. Najpierw wybrać domek drewniany, bez dna, by mógł się tam zakopać w trocinie. I chomiki jednym z rogów domku najczęściej urządzają sobie toaletę, dlatego mocz powin-, powinien móc swobodnie w, w, no, wsiąkać w trociny i opaść na dół, by nie dusić chomika oparami wydzielanego amoniarki. Chomiki w swojej klatce powinny mieć także piaskownicę, bo to jest bardzo ważny element w klatce chomika, ta, bo chomiki tarzając się w piasku, chomik oczyszcza sobie futro z, wie-, z większego tam brudu i załuszczeń. Częs-, często zwierzaki u-, urządzają sobie w nim toaletę. Zbrylony piasek o wiele łatwiej usunąć. Ważne, by wybierać piasek dla gryzoni, nie dla ptaków i gadów, a także nie pył podrażnia, bo, on, bo pył podrażnia drogi oddechowe chomika. A ponieważ jeszcze każda klatka chomika powinna zawierać gałązki drzew owocowych lub coś do ścierania ząbków, ponieważ chomikowi i, i większości gryzoni tak naprawdę chyba, ale na pewno chomikom, to jestem pewna, że chomikom, zęby rosną przez całe życie i musi, musi je ścierać, inaczej będą mu wychodzić poza pyszczek i będzie mu to strasznie przeszkadzać. I do ścierania zębów polecam raczej gałązki naturalne z drzew, które można kupić w zoologicznym lub gdzieś zamówić. I aby na pewno to nie były kolby od Vitapolu, bo one są sklejane miodem, a chomiki miodu jeść nie mogą. I tak samo, aby nie tam nie żadne jakieś wapnia, wapn, wapnie i kredy, bo to też niszczy chomikowi ząbki. A jeśli chodzi o trocinę, która się za-, znajduje w każdej, musi się znajdować w każdej klatce chomika, to musi mieć tak minimum dziesięć do piętnastu centymetrów ściółki u dołu, aby mógł się swobodnie zakopać, bo w naturalnym środowisku chomiki żyją raczej pod ziemią i większość, większość swojego życia pod nią spędzają. I ogólnie to już koniec na dzisiaj informacji, więc żegnam Was. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Więc żegnam Was, pa pa!